Krzysztof Dęga, witajcie w kolejnej audycji o proroczych snach. Dzisiaj będą dwa listy. Tak się złożyło bo akurat dzisiaj, że te listy pochodzą ze Stanów Zjednoczonych oraz jeden list Fantomasa. A jak sama nazwa audycji mówi, dzisiaj będziemy mówić o proroczych snach. Przy okazji mam taką prośbę, jeśli macie swoje doświadczenia związane właśnie z proroczymi snami, opisujcie to wszystko i wysyłajcie do mnie na maila krzysztof kropka dega małpa w p kropka p l. Ten adres mailowy jest również w opisie tego dzisiejszego filmu. A zatem już nie przedłużając, zaczynamy pierwszym listem od pani Reginy. Pani Regina pisze tak. Na wstępie takie moje małe przemyślenie. Ja myślę, że dusze zmarłych nie odlatują gdzieś w przestworza do tak zwanego nieba czy do piekła. Oni są gdzieś blisko nas, tylko na jakiejś innej częstotliwości, dlatego my ich nie widzimy. Ja od dawna miałam prorocze sny, ale nie symbolami, tylko takie bardzo te sny były realistyczne, pisze pani Regina. Podam taki jeden, a było ich naprawdę wiele. Pracowałam w sklepie na stanowisku kierownika i mieliśmy remanent. Wyszło manko, nie mogłam się z tym pogodzić. Przyszłam do domu, płakałam i rozpaczałam. W nocy mam sen. Przyszła do mnie jakaś kobieta, nie widziałam jednak jej twarzy i mówi do mnie: ty idź i sprawdzaj papiery, bo masz w papierach błąd. A ja pytam na plus czy na minus? A ona znów to samo, idź i sprawdzaj papiery, bo ty masz błąd. Rano już poleciałam do sklepu, wyciągnęłam wszystkie raporty i sprawdzam. Przyszły moje pracownice i mówią: a ty co taka zakopana w papierach? Ja im wtedy powiedziałam, że miałam sen, że gdzieś jest błąd i być może po prostu muszę to znaleźć. Popatrzyły na mnie jak na nawiedzoną i poszły na sklep. A ja w pierwszym raporcie po przedostatnim remanencie znalazłam ten błąd. Dokładnie na tą sumę, która wyszła właśnie w remanencie. Pani w księgowości była bardzo zdziwiona, jak ja do tego doszłam, ale nie ujawniłam jej mojego sekretu. Mam dużo snów, ale symbolami muszę potem myśleć, co to znów znaczy, aby wyjaśniła mi się śmierć bliskich czy dalszych.
Pisze cały czas do mnie pani Regina. I tak na przykład przyśniły mi się suche liście leżące w błocie. Rano mówię do męża, wiesz, miałam zły sen. A on mnie pytał, na co to jest, ale ja już nie zdążyłam mu powiedzieć, że na czyjąś śmierć, bo się po prostu spieszyłam. Obiecałam przyjaciółce, że odwiozę ją na dworzec, a potem miałam pojechać na małe zakupy. Porozmawiałam jeszcze z mężem, pięknie się pożegnałam i pojechałam. Jak wróciłam do domu, to od drzwi krzyczałam, że już jestem, ale nikt mi nie odpowiedział. Mąż siedział w fotelu, miał nalane piwko, ale on spał. Zaczęłam na niego krzyczeć, czemu tak się męczy, a nie położy się, ale znów była cisza. Ja do niego, a mój mąż już nie żył, pisze pani Regina. Chyba do niego nie dotarło, że to on nie żyje, bo jeszcze ponad dwa lata był przy mnie. W kontaktach mam podłączone lamp- w kontaktach mam podłączone lampki na ruch. Zauważyłam, że w nocy to w łazience, to w kuchni zaświecały się te lampki. Rano, kiedy wchodziłam do kuchni, to krzesło, na którym zawsze siedział mój mąż, zaczynało skrzypieć. I tak każdego dnia, jak nie zapalanie lampki, to skrzypiące krzesło. Przyzwyczaiłam się do tego, jak wchodziłam rano do kuchni, to mówiłam dzień dobry i rozmawiałam do niego, mimo że już po prostu nie żył. Po ponad dwóch latach uspokoiło się to. Pewnej nocy bardzo bolała mnie noga, nie mogłam spać. Wstałam i szłam do kuchni, żeby wziąć środek przeciwbólowy. Druga w nocy, cisza totalna. Wchodzę do kuchni, schylam się po tabletkę, a męża krzesło ze zdwojoną siłą zaskrzypiało. Myślę, że chciał mnie ostrzec przed tą tabletką, bo on ich brał bardzo dużo i dlatego w pewnym momencie serce mu stanęło. Wtedy to poczułam się trochę dziwnie. Od śmierci męża minęły już cztery lata i w tamtym tygodniu siedzę w kuchni. Było słoneczne popołudnie. Coś mnie naszło i na głos wymieniłam imię męża i pytam, czy jeszcze tu jesteś, czy już odszedłeś. W tym momencie oświeciła się lampka w kontakcie. Proszę mi wierzyć, jakie było moje zdziwienie i dlatego ja myślę, że te dusze są bardzo blisko nas. To list cały czas pani Reginy. I pani Regina jeszcze pisze dalej tak. Moja mama zmarła jeszcze w młodym wieku i bardzo nagle. Bardzo rozpaczałam po jej śmierci. Potem, kiedy mi się przyśniła, to zawsze na coś złego. Bałam się już tych snów, bo nie wiedziałam, o co chodzi i potem się martwiłam.
We śnie ją prosiłam, mamo, nie śnij mi się już więcej, bo ja nie wiem, co się wydarzy i bardzo się tym martwię. A jak już chcesz mnie ostrzec, to powiedz mi we śnie, o co chodzi. Ale ona nadal mi się śniła i zawsze działo się wtedy coś złego. Poszłam na cmentarz, żeby ją poprosić, żeby już się więcej, żeby mnie już więcej nie straszyła i przestała mi się śnić. I dopiero wtedy trochę się uspokoiło i mnie już nie martwiła. To takie moje przygody ze zmarłymi, ze snami. Może jeszcze kiedyś coś napiszę. Oglądam programy pana, są bardzo ciekawe. Pozdrawiam gorąco, Regina. Dziękuję pani Regino za ten naprawdę wspaniały list, za pani doświadczenia. No i czekam na kolejne tego typu maile. Proszę naprawdę śmiało opisywać wszystkie swoje doświadczenia, które ma pani właśnie z proroczymi snami. Ja naprawdę na, czekam na takie. A jeśli chce pani się ze mną skontaktować na Skype'ie na przykład, proszę tylko napisać dodatkowo swój login, jaki ma pani na Skype'ie i spiszemy się jakoś, uzgodnimy termin i, i nagramy taką audycję również z pani udziałem. A jeśli nie chce pani pokazywać twarzy, to chociaż nagramy właśnie y, telefoniczną taką rozmowę, albo po prostu niech pani opisze swoje doświadczenia, ale za to naprawdę serdecznie y, pani dziękuję. A ja już przechodzę do kolejnego listu. Tym razem Fantomas pisze do mnie tak. Coś jest na rzeczy z tym umieraniem bez nikogo jakby celowo. Moja przyjaciółka umierała bardzo daleko od kraju. Ojciec jej poleciał do niej, aby być przy jej śmierci, jako jedyna osoba z rodziny. Także ze względu na bardzo duże wówczas koszty podróży dla większości ludzi z rodziny. Siedział przy jej łóżku w szpitalu. W pewnym momencie przysnął, dosłownie na chwilkę, i wtedy właśnie jego córka odeszła. Zbudził się, zbudził się, jej łóżko z jej ciałem opuszczało salę. Wiele lat po jej śmierci, kiedy spotkałem się z jej ojcem na cmentarzu przy jej grobie, a zwłoki jej sprowadzono do Polski, co było bardzo trudne w ówczesnym czasie, ojciec, choć minęło tyle lat od jej śmierci, nie mógł sobie darować, że na chwilę zasnął akurat wtedy, kiedy umarło jego ukochane dziecko. Wtedy na pocieszenie powiedziałem mu, że pewnie ona tak chciała odejść, żeby oszczędzić panu tego smutnego obrazu, który zapewne zachowałby pan do końca swojego życia. Wszystko dzieje się po coś i jestem pewien, że wówczas także to nie było przypadkowe, pisze Fantomas.
Dziękuję serdecznie również za ten list, a ja już przechodzę do kolejnego gościa ze Stanów Zjednoczonych. Tym razem napisała Gosia, ja troszeczkę skróciłem ten list i Wam przeczytam jeden z fragmentów. Gosia właśnie ze Stanów Zjednoczonych pisze tak. Miałam prorocze sny. Nieraz coś mi się śni, ale nie wiem, że to sen proroczy, że to coś, coś w cudzysłowie się po prostu wydarzy. Takim snem był sen z prezydentem Kaczyńskim, jak był wybrany na prezydenta. To miałam sen, że leci w samolocie i coś się dzieje z tym samolotem. Jakieś boom czy coś i się obudziłam. Inne sny prorocze miałam dotyczące mojej mamy. Mama wtedy była chora i, i przyśnił mi się jasny grób w jakiejś kaplicy. I tylko jestem ja i znajoma mamy. Nie chciałam myśleć nawet, że to może być prawda. Niestety po kilku miesiącach mama umarła. Inny proroczy sen ze, ze śmiercią ojca, jak wyjechałam do Stanów Zjednoczonych. To była jesień i śniło mi się, że będzie pogrzeb, na który idę i że to będzie wiosna. Za drzewami kwitną, idę gdzieś na czyjś pogrzeb. A tuż przed śmiercią przyśnił mi się cierpiący Jezus i że coś mówi do mnie i do siostry. Po kilku dniach od tego snu zmarł mój wujek. Więc mam sny prorocze i jeszcze inne przykłady, które bym mogła wymieniać. Śmierć mojej mamy była dla mnie szokiem, bo była młoda, miała zaledwie pięćdziesiąt dziewięć lat i umarła o dwunastej w południe na nagły zawał czy udar. Ponoć był to zator w płucach. I wtedy się nie pożegnałyśmy, bo nikt się tego po prostu nie spodziewał. Kilka dni zanim umarła mama, ona miała sen i opowiadała, że jej się śnili bliscy z jej rodziny, że siedzą przy stole i jest jakaś impreza. I nam mówiła, że coś się wydarzy, coś się wydarzy, bo, bo po prostu miała taki sen. Może to było po prostu spotkanie, że jej mama, że moja mama jest po drugiej stronie. A ostatnio śni mi się też często, że się znów spotykamy. W przeszłości mi się też śniła, na przykład po śmierci się pytałam w, we śnie, jak tam jest. I mówiła, że miała coś takiego jak prysznic dusz i że widzi anioły i że mają białe szaty i jakieś kolorowe, takie promienne koło głowy, promienie koło głowy. I też powiedziała mi, żeby chodzić do kościoła.
Tyle z listu pani Gosi ze Stanów Zjednoczonych. Ja ten list naprawdę bardzo skróciłem, bo on był bardzo obszerny, za który również bardzo serdecznie pani dziękuję. Cieszę się z każdego listu, który do mnie piszecie. Jak widzicie, ja naprawdę czytam je wszystkie i staram się przytaczać je w, w kolejnych programach. Więc jeżeli chcecie opowiedzieć również o, o swoim proroczym śnie, albo o tym, że zmarli żyją, że zmarli kontaktują się w jakikolwiek z wami sposób, to opiszcie to po prostu w swoim mailu i przyślijcie do mnie na mojego maila krzysztof kropka dega małpa w p kropka p l. Ten adres znajdziecie, jak już powiedziałem wcześniej, w opisie tego dzisiejszego programu. Ja Was zachęcam gorąco do subskrypcji tego kanału, do lajkowania, komentowania, przesyłania linka swoim znajomym. Niech zobaczy ten, tą audycję jak największa liczba osób. A już wkrótce kolejne ciekawe programy. Dziś to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę dużo zdrowia. Bądźmy zdrowi. Mamy jesień, więc taki okres grypowy, ale mam nadzieję, że wszyscy widzowie będą naprawdę zdrowi i doczekamy do zimy. Być może będzie w tym roku śnieżna. Krzysztof Dęga, pozdrawiam i do zobaczenia.